Chciałem nagrać piękny timelapse ze wschodzącego słońca zza budynków, a okazało się, że słońce mnie zrobiło w konia, poszło sobie w bok, karta pamięci się skończyła i w ogóle tyle z tego. Zdążyłem. Życie na swoim, a w szczególności życie freelancera, zdecydowanie nie jest łatwe. Chodzi o to, że siedzisz w domu całymi dniami przed komputerem, często w jednej pozycji i masz dość tego. Nie widzisz się z ludźmi, tylko pracujesz. To nie jest zbyt przyjemne, naprawdę. Dlatego też wymyśliłem sobie, że w ramach poszukiwania nowych klientów wybiorę się do biura coworkingowego, w którym już kiedyś siedziałem, i dzisiaj tam spędzę cały dzień w biurze. A wygląda to tak. Moje biuro. No i makabryczny dzień. Okazało się, że nie udało mi się nic nagrać, bo miałem tyle pracy. Poznałem sporo ludzi i w ogóle generalnie super jest. Ale nie udało mi się pokazać tego, o co tam chodzi. Strasznie ciężki dzień.
No, we don't want any commercials. Oh, it's you. Come in. <laughs>
Dobra, chciałbym trochę uzupełnić ten film, bo 2 minuty to może być trochę mało. Zresztą ja naprawdę zawsze staram się opowiedzieć tą historię w każdym odcinku tak jak najlepiej. I zawsze mi się wydaje, że idzie super, potem to edytuję i... No. To, co chciałem powiedzieć, to to, że takie siedzenie tu, tak wygląda moje biuro na co dzień. Tak? To jest stół, w którym siedzę przy komputerze. Najczęściej to w sumie sobie stoję tutaj. I tak wygląda cały mój dzień. Jak się zmęczę, to siadam sobie tutaj.
I generalnie, no, fajnie jest, że mogę sobie... O! Fajnie jest, że mogę sobie w ten sposób żyć, że sobie walnę sobie się na kanapie i zasadniczo robię to, co chcę. Ale jeżeli przez cały dzień jedyne, co widzę, to komputer, to nie jest dobrze. Dlatego w tym biurze coworkingowym, w którym byłem wczoraj, to wygląda tak, jak gdyby normalnie są takie kanapy, tak jak tutaj są takie te stoliki, takie stoliki, normalne stoliki, biurka, jest kuchnia i tak dalej. Wszystko jest w ten sam sposób, jak w normalnym biurze. I generalnie przychodzisz i siadasz sobie gdzie chcesz. I gadasz sobie z kim chcesz, i idziesz sobie na kawę, i jesz sobie lunch i w ten sposób to wygląda, nie? I naprawdę można spotkać w ten sposób bardzo, bardzo fajnych ludzi. Ja dzięki temu znalazłem swojego pierwszego, można powiedzieć, klienta w Szwecji. Wczoraj właśnie mieliśmy tam spotkanie i pomagałem im edytować stronę główną ich serwisu. No i dzięki tym spotkaniom zawsze poznaje się nowych ludzi, zawsze są jakieś znajomości i dzięki temu jest szansa, że coś pójdzie do przodu. To jest naprawdę bardzo fajne. Minus jest oczywiście taki, że trzeba za to płacić. <laughs> Dlatego dla ludzi, którzy pracują dla siebie, to zdecydowanie polecam, żeby czasem sobie znaleźć takie miejsce, w które można iść i trochę się ucywilizować, nie? Zbieram materiały, żeby na kolejny weekend zrobić film o tym, co warto przeczytać, przesłuchać i tak dalej, więc intensywnie jakieś tam podcasty wchodzą, artykuły i tak dalej, więc do zobaczenia. Jakieś motto powinienem takie sobie na koniec, nie? Takie coś w stylu pracuj fajnie, pracuj dobrze, działaj, a ja też działam. Do zobaczenia. Cześć.